Wybrałaś jego, czujesz głębokie połączenie, ale on, on się odsunął. To to nie jest kara. To jest informacja dla ciebie, co zrobić, gdzie zajrzeć do źródła, czyli do ciebie, żeby on mógł zacząć przejawiać się inaczej, żeby mógł zacząć być obecny, żeby to wszystko, o czym marzysz w tej relacji, żeby mogło zaistnieć, bo to może zaistnieć. Nawet jeśli teraz jest, delikatnie mówiąc, po prostu nie ma tej relacji, to poprzez powrót do źródła, sprzątnięcie strychu, pracę z podświadomością, narzędzia, możesz zmienić swoją tożsamość na tą, na tą kobietę, której się po prostu nie op- nie opuszcza, która sama decyduje, bo wie, odzyskała swoją moc i wie, że to ona jest właśnie źródłem, że to jej wewnętrzne dialogi, jej przekonania spowodowały, że jest tak, jak jest. Natomiast Twój ukochany pokazuje Ci tylko to, co masz w sobie. I jak jesteś gotowa, żeby wyjść z roli ofiary, żeby zacząć świadomie kreować nie tylko relacje, ale całe życie, to program Powrót do pełni mocy jest po prostu dla Ciebie. Głęboka praca, osiem spotkań na żywo, tylko sześć kobiet. Być może, być może to Cię woła. Więc napisz do mnie, ja wyślę Ci szczegóły. I kto wie, w połowie grudnia usłyszymy się na żywo, a skończymy pod koniec marca. To nie jest kurs. To jest powrót do Twojej boskości. To jest transformacja życiowa. Pozdrawiam Cię serdecznie.